Nasza historia rozpoczyna się na malowniczej, sielskiej farmie, gdzie pola pełne są soczystych truskawek. Przygotujcie się na podróż do krainy, gdzie truskawki odgrywają główną rolę. Przyjrzyjmy się tym małym czerwonym owocom i odkryjmy, jakie historie kryją się pod ich soczystą skórką. Zła wiadomość dla wszystkich, których przeraża GMO. Truskawki, jakie znamy dzisiaj, nie zjawiły się na świecie same z siebie, jako stworzone przez Stwórcę. Truskawka jest gatunkiem młodym, który powstał prawdopodobnie w 1750 roku ze skrzyżowania poziomki chilijskiej z poziomką wirgilijską, a więc z poziomek amerykańskich. Miało to miejsce we Francji. Panujący wówczas król Ludwik XIV podobno słynął z upodobania do tego owocu. Jako pierwszy opisał ją Antoine Nicolas Duchesne, botanik, syn superintendenta kompleksu królewskiego w Wersalu. Opisał ją w pracy poświęconej truskawkom w 1766 roku. Ponad 53% dzieci w wieku od 7 do 9 lat wybrało truskawki jako swój ulubiony owoc. Truskawka jest byliną, a więc rośliną wieloletnią, kwitnącą i owocującą wielokrotnie. Podobno na świecie istnieje nawet 2000 odmian truskawek, choć różne źródła podają różne liczby. Polska zaliczana jest do światowych potentatów w uprawie tych owoców. Polska produkuje ponad 180 tysięcy ton truskawek rocznie i jest na 7. miejscu na świecie. Elkat to polska, bardzo plenna odmiana truskawki. Bardzo prosta w uprawie i odporna. Rodzi duże, czerwone, soczyste i intensywne w smaku owoce, którymi można się cieszyć przez prawie cały czerwiec. Odmiana Polka, mimo narodowego wydźwięku swojej nazwy, pochodzi z Holandii. Posiada bardzo dorodne, wielkie wręcz owoce, kuszące intensywnie czerwoną barwą i delikatnym zapachem, przypominającym poziomki. Truskawki tej odmiany są kuliste, czasami kształtem przypominają serce. Jest to jedna z najsłodszych odmian tych owoców. Owoce truskawki są tak zwanymi jagodami pozornymi. Owocem właściwym są liczne nasionka na jej powierzchni. Przeciętna truskawka ma 200 nasion. Liście są charakterystyczne, trójlistkowe. Kwiat truskawki ma zwykle 5 płatków. Truskawki należą do rodziny różowatych, Rosaceae. Rodzina ta jest szeroko rozpowszechniona i obejmuje wiele innych roślin, takich jak róże, jabłonie, grusze, śliwy i wiele innych. Truskawki są jednym z rodzajów w obrębie tej rodziny, nazywanym Fragaria. Truskawki to pierwsze owoce, które dojrzewają na wiosnę. Na smak ma wpływ pogoda, odmiana i dojrzałość podczas zbioru.
Truskawkę można wyprodukować z nasion, sadząc jeden owoc w ziemi. Większość roślin truskawek rozmnaża się jednak z rozłogów zwanych wąsami. Sadzonki truskawek mogą nie dawać owoców od razu, ale kiedy już to zrobią, wydają owoce przez około 5 lat. Istnieją różne odmiany truskawek o różnych kolorach owoców. Oprócz klasycznej czerwonej truskawki, istnieją odmiany o żółtych, fioletowych, białych i czarnych owocach. Oto kilka przykładów gatunków truskawek o różnych kolorach owoców. Truskawka żółta. Truskawka fioletowa. Truskawka biała. Truskawka czarna. Produkcja truskawek na świecie wykazuje tendencję rosnącą. Według danych FAO w 2020 roku wyniosła prawie 9 milionów ton. Ostatnio na popularności zyskuje uprawa truskawek w pojemnikach wiszących. Rekord świata dla największej truskawki należy do Ariela Hachi, który zgłosił wyjątkowo wielką truskawkę do Księgi Rekordów Guinnessa. Truskawka ważyła 289 gramów i miała 18 cm długości. Jej obwód przekroczył 33 cm. Sezon truskawkowy w Belgii to wielka sprawa, szczególnie w mieście Wepion. Miasto to tak bardzo kocha truskawki, że ma własne muzeum truskawek. Można w nim zobaczyć stare fotografie przedstawiające zbieraczy truskawek na polach, hurtowników w mieście dumnie pozujących przy skrzynkach owoców, doroczną paradę truskawek, a także zdjęcia przedstawiające pierwszy targ truskawek, który odbył się w 1933 roku. W sklepiku w tym muzeum można kupić wszystko z truskawek. Od dżemu po truskawkowe piwo. Owoce nadają się do bezpośredniego spożycia i na przetwory. Z owoców truskawki wytwarza się dżemy, kompoty oraz mrożonki, a liście suszy na herbatkę. Z owoców można przyrządzać desery. Jedzenie truskawek, które są bogate w azotany, może zwiększyć przepływ krwi i tlenu do mięśni o 7%. Zapobiega to zmęczeniu mięśni, ułatwiając ćwiczenia. Truskawki są niskotłuszczowe, niskokaloryczne, bogate w witaminę C, błonnik, kwas foliowy, potas. Truskawki zawierają więcej witaminy C niż pomarańcze. Truskawki nie zawierają cholesterolu. Jeżeli chcesz zachować świeże truskawki na więcej niż kilka godzin, to wstrzymaj się z ich płukaniem, ponieważ przyspiesza ono ich psucie. W lodówce można je przechowywać wyłącznie nieumyte. Nigdy w plastikowych woreczkach ani zamkniętych pojemnikach. Świeże i nieumyte owoce przechowuj luzem w miseczce maksymalnie do 2 dni. Truskawki w temperaturze pokojowej są słodsze niż zimne truskawki. Truskawka, którą znamy dzisiaj, ma odmienne pochodzenie od truskawek uprawianych w starożytności. Odmiany truskawek dostępne w tamtych czasach były dzikie i różniły się od naszych współczesnych odmian uprawnych. Te dzikie odmiany truskawek były znane w różnych częściach świata, w tym w starożytnym Rzymie, gdzie były uprawiane jako rośliny owocowe.
Starożytni Rzymianie używali truskawek jako leku na wszystko, od depresji po gorączkę i ból gardła. W średniowieczu truskawki podawano podczas ważnych uroczystości, aby zapewnić pokój i dobrobyt. W sztuce ludowej średniowiecza znajdujemy przedstawienia truskawki w rajskim ogrodzie. Już w XIV wieku truskawki zaczęto często przedstawiać w sztuce włoskiej, flamandzkiej, niemieckiej, a także na angielskich miniaturach jako symbol doskonałej prawości. Średniowieczny człowiek wierzył, że truskawka leczy choroby depresyjne. Jej obecność sugeruje zatem uzdrawiającą moc Chrystusa, która prowadzi nas do wiecznego zbawienia. Według literatury truskawka symbolizuje szlachetne myśli i skromność, ponieważ chociaż jest widoczna ze względu na swój kolor i zapach, pokornie się schyla ku ziemi. Jej liść, podzielony na trzy części, przypomina o Trójcy Świętej. Owoce, skierowane w dół, są kroplami krwi Chrystusa, a pięć płatków białego kwiatu reprezentuje jego pięć ran. Również artyści renesansu przedstawiali truskawkę na wielu obrazach Matki Bożej. Na obrazie Madonna Albrechta Durera Matka Boża trzyma na kolanach Dzieciątko Jezus, które w jednej rączce trzyma gałązkę rośliny truskawki z owocami. Roślina ma tylko dwa liście w układzie trzech liści, a brakujący liść wskazuje na ostatnią osobę Trójcy Świętej w postaci dzieciątka. Podobnie możemy znaleźć idealną roślinę truskawki z kwitnieniem i owocami w rogu obrazu weneckiego malarza Botticellego, gdzie Matka Boża adoruje śpiące Dzieciątko Jezus. We Francji truskawki uważano za afrodyzjak. Nowożeńcom podawano zupę z truskawek, rozcieńczonej śmietany, ogórecznika i cukru pudru. Madame Tellier, wybitna postać na dworze cesarza Napoleona, słynęła z kąpieli w soku ze świeżych truskawek. Nie trzeba dodawać, że nie kąpała się codziennie. Istnieje przesąd, który mówi, że jeśli podzielisz podwójną truskawkę na pół i podzielisz się nią z płcią przeciwną, wkrótce się zakochasz. Nie tylko ludzie lubią truskawki. Chętnie podjadają je także ptaki. Podobno skutecznym sposobem na odstraszenie ptaków od zjadania truskawek z ogrodu i niszczenia upraw jest ułożenie na grządkach kamyków pomalowanych jak truskawki, jeszcze przed pojawieniem się pierwszych owoców. Ptaki szybko nauczą się, że w tym ogródku truskawki to kamienie i przeniosą się w inne miejsce. I to już koniec podróży po świecie truskawek. Teraz, gdy poznaliśmy różnorodność truskawkowych historii i ich magiczny wpływ na nasze życie, pamiętajmy, że truskawki to nie tylko owoce. To symbol radości, słodyczy i piękna natury. Dziękujemy, że byliście z nami w tej niesamowitej przygodzie z truskawkami.